Siemanko, ja jestem Zoe ga daisuki. Dziś będziemy zajmować się przekładaniem pająka, który jakiś czas temu mi wyliniał. Jest to pająk, który nazywa się Bumba cabocla. To jest jego ex-nazwa. Czekajcie chwilę. Musiałem. Musiałem, bo się bawię hop w Spidermana. Nieważne. W każdym razie mamy tutaj pojemnik z tym pająkiem. Zaraz wam pokażę, jaki on jest majestatycznie ubarwiony. Jego nazwa aktualnie brzmi Bumba horrida. Gdzie jest moja etykietka? Tu jest. Yy, tutaj dwadzieścia pięć do dwudziestu siedmiu stopni w dzień, ze spadkiem w nocy, wysoka wilgotność, słaby jad, co potwierdza Ameryka Południowa, dokładnie występowanie w Brazylii. Tutaj martwi mnie trochę ten pojemnik, gdyż jest tu słaba wentylacja, natomiast nic mi tutaj nie zaczęło za bardzo pleśnieć, prócz tego tutaj. Jest to kawałek brzozy, który został, że tak powiem, dany tutaj kiedyś przeze mnie. No i ogólnie on sobie wyliniał, więc stwierdziłem, no nie ma co go trzymać w takim czymś. Damy, wyczyścimy mu to, nie będę go dawał do większego pojemnika, bo uważam, że to nie jest dużej wielkości pająk, one rosną ogólnie małe, więc może sobie w takim czymś po prostu zostać. Jedynie wymienimy mu miseczkę z wodą, bo ta jest dziurawa, no i damy mu nowe włókno kokosowe. Także przerzućmy go sobie do takiego prowizorycznego pojemniczka na chwilę, na czas ewakuacji. Ja mu to wyczyszczę i widzimy się za chwilę. Po tym, co się ostatnio stało, mam już sterylne rzeczy wyparzone, wyczyszczone. Chciałem wam pokazać jedną taką fajną rzecz. Tutaj mi linieje moja wdowa. Pierwszy raz widzę, jak ona linieje. Fajnie to wygląda, tu jest karaczan, dałem jej go, ale nie chciała go, teraz już wiem, dlaczego go nie chciała. Bardzo fajny pająk. Mega koks, mega sztos. A tu jest nasza Bumba horrida. No przepraszam, jeśli powiem cabocla, ale no jeśli długo się siedzi w takim gronie, to ciężko się do tego potem przyzwyczaić, do tych nowych nazw. Jak widzicie, tutaj odwłoczek nie jest za duży, ale pająk jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Kontrast, który tutaj robi, taki czarny odwłok z tym takim, że tak powiem, rudym czy pomarańczowym, czy może inaczej brzoskwiniowym karapaksem, robi jak dla mnie furorę. Oczywiście wszystko macie w cztery K, uważam, że to jest jakość, której nie powstydziłby się nawet ptasznik zając. Serio, nie mogę więcej z mojego telefonu wydobyć, jestem mega zadowolony z tego. Sorry, że mi się tak łapy trzęsą, ale to jest nieuniknione. Nie mam jakiegoś statywku, który by to łagodził.
No, ale pająk jest kozaczek. Słaby jad, więc można go mieć do na, jako początek, choć wydaje mi się, że nawet i długo rośnie. Ja miałem małą sztukę, teraz się zrobiła mi z tego samica. Nie wiem, czy mogę go tak obrócić, no raczej nie mam tutaj penseta aktualnie, więc nie odwrócę go. Musicie mi wierzyć na słowo, że to jest samica. Sprawdzałem, wszystko jest tutaj jasne jak słońce. Dobra, ja biorę pojemnik, łapię pająka i czyścimy to. Powinienem powiedzieć po prostu prosta sprawa, choć no wydaje mi się to teraz, że nie jest prosta sprawa. No nie jest, bo on mi się postanowił wejść tutaj do nory z powrotem. Okej, jeszcze raz, przepchany. I chciałbym, żeby on mi tutaj poszedł do pojemnika. Może jak odwrócę to, to zobaczymy, że to jest faktycznie samica. Zróbmy tak. Aha, nie mam lampy. Jeszcze raz. Świecę. Widać, że to jest samica. Widzimy tutaj szparsko. Widzimy krechę. To, co tu widzicie, to nie jest kropka, po prostu akurat tak się to rozwarło. Lol. Czy on to sklapnął teraz? Lol. Dobra, no jak widzicie, mamy tutaj szparsko, jest to samica. Żadnej kropki tutaj na środku nie ma. Ta kropka, co tu widzicie, to jest po prostu kawałek takiej skóry w środku. To nie jest taka kropka, jak mają samce. Sorry, że mi się ręka trzęsie, ale no... Trzymam to w górze. Okej, widzieliśmy. Dobra, także ja biorę sobie pojemniczek, gaszę latarę i jedziemy z tym. Dobra widzowie, także mamy pojemniczek gotowy. Dajemy tutaj włókno kokosowe. Myślę, że żadnego wystroju tutaj nie będę dawał, jest to niepotrzebne. Ostatnio też miał tam pająk jakiś wystrój, tak naprawdę nic z tym nie zrobił, więc no zobaczymy, czy mu to będzie pasowało. Raczej będzie, nic mu nie powinno być. Natomiast chcę mu tego trochę więcej nałożyć. Teraz nie ścinki, a więcej włókna mu tutaj wybrałem. Ogólnie to jest pojemnik, który za bardzo yy, no, nie ma dobrej wentylacji. Pająkowi tutaj jest dobrze, żeby ktoś nie pomyślał, że jest mu tutaj źle. No i on sobie tutaj żyje, tutaj raczej mu yy, za bardzo te rzeczy nie wysychają, więc no taki plusik. Także nalejmy mu do miski z wodą i delikatnie tutaj gdzieś Nie jest jakieś y, mocno suche, ale wiecie, jak on tu ma być dłuższy czas, to y, no fajnie by było mu ogarnąć trochę więcej wilgoci. Dobra, odsuwam to wszystko tutaj ten pajączek już zobaczyliście go przedtem. Myślę, spróbuję tak go tutaj dać. O, proszę bardzo. Wszystko fajnie, wszystko ok. Mm, co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No kurczę, tak kurde, patrzę na to. No nic mu nie jest, ma się dobrze. No nie powinno mu nic być, wiecie, ja teraz paranoję trochę mam. Bo no kurde, że tak powiem, no to co się wydarzyło u mnie teraz przez ten ostatni czas, no to trochę mnie to przerosło, wiecie. Więc staram się dbać o tą sterylność teraz. Bardziej. Dobra, także odkładamy go na regał tutaj z dorosłymi samicami. Tu jest ten regalik, to jest ten pierwszy, ten największy. Mam tutaj w większości dorosłe samice. Przy okazji tutaj mam cytrusowe ptaszniki. Kokon był w stu procentach udany, natomiast dałem za dużo wody i te pajączki se wyszły krzywe, one umierają. Twoja kochana samica. Mam jedynego samca w Polsce. I jeszcze chciałem Ci pokazać jedną rzecz, bo moja maskara ma kokon, wiesz, tam fajny, fajny pająk, może będą z tego jakieś pieniądze, spory jest. Chciałem Ci pokazać jeszcze jedną rzecz, albowiem mam tutaj wdowę. Fajny pajączek. To jest Latrodectus elegans. Bardzo fajna, wyliniała mi przedwczoraj. Z aktualnych kokonów, które mam, to jest Chilobrachys S P Electric Blue, Trinopelma sazimai. Dzisiaj poszło tysiąc sztuk Nandochromatusa do klienta. No i na razie to jest tyle z kokonów. Także pozdro i gitara. Na tym skończymy ten odcinek, także dziękuję bardzo za oglądanie. Pamiętajcie zostawić łapę w górę, łapę w górę, przepraszam, suba, czerwony przycisk na dole. Wbijajcie też na linki podane poniżej. No znajdziecie tam na przykład serwer Mangozjebawki, mojego Discorda, moje inne kanały na YouTube. Także życzę Wam dobrej zabawy. Na razie, do następnego.